Moje uszanowanie, z tej strony Krzysiek, kanał Pyk Puff. A dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o najlepiej sprzedającym się tytoniu fajkowym z Gawitha Hoggartha, czyli Ennerdale Flake. Sama nazwa najprawdopodobniej pochodzi od doliny Wielkiej Brytanii, bogatej we faunę i florę, w którą człowiek stara się nie ingerować. To jest chyba tam coś w rodzaju parku narodowego, nie wiem dokładnie. W każdym razie nas aspekt fauny nie interesuje, ale flory jak najbardziej, dlatego że Ennerdale Flake stanowi kwintesencję właśnie aromatyzacji Lakeland. Najpierw sobie troszkę powiedzmy może o składzie, o bazie tytoniowej użytej tutaj. W większości składa się to z Virginii, Virginii z Malawi, z Zimbabwe, z Brazylii. 86% tego jest, dodatkowe 10% to jest znowu Virginia, znowu z Malawi, ale tym razem suszona na słońcu. Całość domyka się przez dodanie homeopatycznej ilości barleya, czyli 4% dla dodania podobno mocy. Ale nie do końca to nas powinno interesować, lecz to, co znajduje się nad tymi tytoniami, czyli użyta aromatyzacja. Producent twierdzi, że możemy tam uzyskać takie zapachy jak wanilia, jak migdał, jak jakieś owoce, no i ogólnie te kwiaty Lakelandu. No cóż, jak pewnie wiecie, Gawith Hoggarth wszystkie swoje tytonie ma troszkę podkoloryzowane tym tak zwanym, złośliwie mówiąc, mydełkiem, czy jeszcze bardziej złośliwie płynem do naczyń. Ja to nazywam aromatyzacją kwiatową. Ale jest jednak różnica między takimi regularnymi Virginiami z Kendal a Ennerdale'em. Zasadza się ona między innymi na tym, że w zasadzie na tym, że kiedy weźmiemy taki regularny tytoń, powąchamy, to takie jest wrażenie, jakbyśmy po prostu wzięli jakiś bukiet kwiatów czy coś w doniczce i zachwycali się tym zapachem. Natomiast w wypadku Ennerdale'a sytuacja jest nieco inna. Polega na tym, że bierzecie flakon perfum, odkręcacie i wylewacie sobie na głowę. Aromatyzacja użyta jest tam naprawdę taka fest, krótko mówiąc, i bezbłędnie kojarzy się z wodą kolońską, z perfumami. Tak to, proszę ja Was, wygląda. Jest naprawdę, naprawdę mocna w zapachu. Jak to się rozłoży na czynniki pierwsze, to faktycznie jest trochę tego migdału, jest ta wanilia, ale nie taka ordynarna jakby w jakichś mieszankach takich ulepionych z Black Cavendisha. Ja tam jeszcze wyczuwam dodatkowo różę. No i cóż, to są flejki z Gawitha Hoggartha, więc łatwo je rozdrobnić. W zasadzie nie wymagają specjalnie podsuszenia. Łatwo nabić, odpalić. Pali się też umiarkowanie, umiarkowanie dobrze.
I pierwsze zaskoczenie, jakie możecie odczuć, to jest to, że mimo że jest taki fest zapach, to jednak smak jest znacznie mniej intensywny niż właśnie ten zapach z puszki. Co to mówi? Na pierwszym miejscu, czy przynajmniej widoczna jest tutaj właśnie Virginia. Taka słodka, troszkę cytruskowa, ziołowa, broń Boże, nie żadna ziemista. I od razu trzeba zaznaczyć, że ten użyty barley nie jest tu w ogóle wyczuwalny. Równie dobrze mogłoby go nie być dla smaku. Natomiast ta aromatyzacja Lakeland, te perfumy również są obecne. Jako drugi zawodnik, może nieco nad tą Virginią, ale im głębiej w komin, tym Virginia jest coraz bardziej widoczna. I sam ten smak tego toppingu faktycznie troszkę jest migdałowy głównie. Wanilia może też, ale bardziej migdał, bardziej takie kwiaty. Ale jak miałbym go określić jakąś takim jednym skojarzeniem, to dla mnie, proszę ja Was, jest to, smakuje to tak, jakbym wziął taki koszyk, tak, z takimi soczystymi, świeżymi malinami, do którego zostało dosypane kilka płatków róży i taka mała ilość, bardzo mała ilość mięty. Tak mi ten tytoń smakuje, więc możecie odczytywać z tego opisu, że smakuje mi naprawdę dobrze. Zostawia też bardzo ładny zapach w otoczeniu. To jest jeden z lepszych room note'ów, jakie istnieje przy takiej Virginii, według mnie. Dodatkowo, proszę ja Was, ten tytoń może mieć taką wadę, że może troszkę sikać kondensatem, co mi się zdarzało, ale nie ma tutaj jakiejś wielkiej tragedii. I teraz co? Warto, jeżeli komuś taki tytoń zasmakuje, zostawić go na dojrzewanie. Nie muszą to być dekady, ale chociaż tak pół roku, jak rok poleży, robi się gładszy i znacznie bardziej smaczny niż świeżak, więc Wam to wszystkim polecam. Chociaż ta aromatyzacja nie jest tutaj jakoś bardzo intensywna w smaku, jak w zapachu, bo tak cały czas to relatywizuję do tego, co czuć z puszki, no to jednak trzeba o jednej rzeczy powiedzieć. Jest to tytoń bardzo, bardzo wydajny, w tym sensie, że jeżeli palicie go w jakiejś fajce, skończy Wam się puszka, to mimo że się skończyła puszka, dalej możecie palić Ennerdale'a. Wystarczy, że weźmiecie byle jaką Virginię, nabijecie do tej fajki i dalej czujecie Ennerdale'a. Więc mam nadzieję, że rozumiecie, co chcę przez to Wam powiedzieć.
No i tutaj trzeba się zatrzymać przy jednej rzeczy. Jeżeli nie paliliście tego tytoniu, a chcecie go zapalić, to nie radzę kupować kilku puszek czy kopert naraz. Lepiej kupić tą jedną, bo nigdy nie wiadomo, jak Wam zasmakuje. Jest to klasyczny tytoń love hate, wzbudzający dość spore kontrowersje. Dla osób, które lubią smak Lakelandu, stanowi on naprawdę coś wspaniałego. Natomiast dla osób, które nie przepadają za mydełkiem, ten tytoń jest symbolem, kwintesencją imperium zła, jakie jest po prostu Gawith Hoggarth. Więc tutaj trzeba tu uważać. Mi osobiście on bardzo smakuje, także bardzo, bardzo go lubię i na pewno polecam, żeby go sobie spróbować. Na koniec może jeszcze tylko taka uwaga, pokutuje takie przeświadczenie w internetach, że jeżeli komuś smakuje Gruzmur, to będzie mu również smakować Ennerdale oraz na odwrót. Nie zgadzam się z tym do końca, dlatego że jest szereg osób, ja się do nich zaliczam, którym po prostu Gruzmur nie do końca podchodzi, a Ennerdale smakuje bardzo. Więc pamiętajcie też o tym, według mnie te dwa tytonie są zupełnie inaczej aromatyzowane i ja nie widzę między nimi jakichś istotnych różnic, które by skłaniały mnie, żeby je ze sobą jakoś smakowo utożsamić. Dobra, wiecie co, to chyba tyle, co mam do powiedzenia na ten temat. A co do mocy, a jakiś średniak, w porządku jest. Także dziękuję Wam za oglądanie. Pewnie część z Was paliła Ennerdale'a, niech się podzieli, niech wyrazi swoją opinię i ciekawe będzie, jak Wy rozszyfrujecie smak tego Ennerdale'a, bo ja mam swoje jakieś metafory, swoje przeświadczenia, natomiast ten tytoń uchodzi <laughs> za produkt, gdzie trudno właśnie odgadnąć, co w tej wodzie kolońskiej się naprawdę znajduje. Także dzięki Wam za oglądanie, no i trzymajcie się, na razie.